Program telewizyjny T V K jeden. Akcja Foka. Sarna musi robić kupę. Magazyny kajzerogradzkie. Budownictwo niedrewniane w Kajzerogradzie. Budowa świątyni boskiej Sumery. Najlepsze urodziny za dwa dni. Wywiad z generałem Fryszkonim. Dobry wieczór Państwu. Foka ogłosiła akcję Foka. Ta pani to Foka z okularami, z zaczerwienionymi oczami, ponieważ bardzo dużo przedawkowała e, te takie charakterystyczne leki do oczu z okiem czerwonym i przez to takie jej się zrobiły, bo taki jest efekt przedawkowania. Także powiększyła sobie usta, a tak ogólnie to jest foką, jeszcze ma rozwalony wzrok, no właśnie, wtedy właśnie przedawkowała ten lek, bo myślała, że wtedy jej się wzrok, wzrok poprawi, dlatego ma okulary, ma bardzo pięknie betonem namalowane brwi. Jak wcześniej na zapowiedzi prezenterskiej zapowiedzieliśmy, ogłosiła ona akcję Foka. <laughs> Nikt nie wie, o co w niej chodzi, ani na czym ona polega. Ważne, że została tylko ogłoszona. Na uniwersytecie we Fryderykogradzie odbył się wykład naukowo-historyczny o tym, że sarna musi robić kupę i nie może być przy tym przestraszona. Dzień dobry, drodzy słuchacze. Sarna to cudowne zwierzę, które także w bardzo minimalnym, ale jednak zamieszkuje tereny Wielkiego Księstwa Królików. Ich mniejszość to zaledwie sto mieszkańców, licząc ogólnie sarny, daniele, łosie i tym podobne, ale one zasłużyły na uwagę, a także powinno to pójść na cały świat, aby tego typu zwierzęta, a tym bardziej sarny, zwróciły na siebie pod tym względem uwagę. Sarna, gdy robi kupę, jest to coś pięknego. Sarnie bobki są okazem wielkiej sprawiedliwości na świecie. Dlatego my nie powinniśmy straszyć saren, tak jak to miało miejsce ostatnio w grudziądzkich i w okolicach grudziądzkich lasach, tylko powinniśmy ją w spokoju zostawić, tak żeby ona mogła spokojnie robić kupę, bo wtedy kupa jest piękna, ogromna, śmierdząca i prawidłowa, a inaczej już jest nieprawidłowa i inaczej nie powinniśmy robić.
W Kajzerogradzie zbudowane i otwarte zostały magazyny towarów przeróżnych. Ta inwestycja jest niezbędna dla dalszego rozwoju miasta. Dlaczego? Miasto w wielu względach może być samowystarczalne. Na to przykładem jest Kajzerograd, ponieważ w mieście jest tartak, można spokojnie budować z drewna, cegielnie można spokojnie budować z cegieł, betonownie, żwirownie, fabryki pustaków i podobne rzeczy, dzięki czemu można spokojnie budować z betonu. Ale wielu przedmiotów, marmurów, mozaik, kwarców czy innych rodzajów cegieł niż mogą być wydobywane z gliny na terenie miasta, muszą być sprowadzane. Dzięki tym magazynom mogą być gdzieś przetrzymywane. Teraz w Kajzerogradzie można budować już z każdego budulca, nie z tych, co wymieniliśmy na początku. Miasto już jest otwarte na wszelkie propozycje budownicze, dzięki czemu będzie się bardzo szybko i dynamicznie rozwijać. Wielki Książę Fryderyk, gdy powstawał w połowie listopada sezon dziewiąty Kajzerogradu, mówił, że rozbudowa z tego sezonu będzie ekspresowa, bo ekspresowy jest naród króliczy, który szybko i cudownie bo rozbudowuje swoje miasta, a tym bardziej swoją stolicę. A to, co mówi Wielki Książę Fryderyk, zawsze jest prawdą i się tym razem sprawdziło. Tak wygląda część magazynu. Nie jest dobrze oświetlona, ale oświetlenie w magazynie nie jest potrzebne. Mamy tutaj piaskowiec, cegły różnego rodzaju z tufu, wykładzina z tufu, kamień, czarny kamień czy kamienne cegły. A więc w Kajzerogradzie jest już możliwość budowania z wielu surowców, ale musimy sobie zadać pytanie, czy ktoś już taką piękną możliwość wykorzystał. Na to pytanie jest bardzo ciężko odpowiedzieć. Na pierwszy rzut oka jak najbardziej jest kolumna szanownego wielkiego księcia Fryderyka, dzieła mozaikowe na cześć wielkiego księcia Fryderyka i księcia koronnego generała Rudolfa, a także mozaikowe widoki miast Wielkiego Księstwa Królików. Jednak nie są to budynki. Jeszcze nie ma żadnego budynku. Są ceglane, ale i tak dziewięćdziesiąt procent miasta stanowią budynki drewniane. Rada Miasta Kajzerogradu zapowiada, że wkrótce się to ma zmienić. Między innymi dlatego, że inwestorzy lgną do takich surowców, ponieważ dzięki temu ich budynki będą bardziej atrakcyjne. W Kajzerogradzie rozpoczęła się budowa świątyni boskiej Sumery. Budowa się rozpoczęła. W dniu dzisiejszym zostały postawione fundamenty, a także postument, na którym stanie właściwa świątynia boskiej Sumery. Kim jest boska Sumera? Z pewnością jest boska. A dlaczego jest boska? Bo wspierała w trudnych chwilach wszelkimi zasiłkami Wielkie Księstwo Królików w czasach kryzysu lat dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia, jeszcze przed rządami szanownego i bohaterskiego Wielkiego Księcia Fryderyka. Świątynia swoim obwodem ma około czterystu metrów. Żeby ją obejść, naprawdę trzeba dużo wysiłku. Będzie to wielka i cudowna świątynia, tym bardziej, że powstaje w centralnej dzielnicy rządowej, stolicy Wielkiego Księstwa Królików Kajzerogradu.
W najbliższą środę, czwartego grudnia, w całym Wielkim Księstwie Królików odbędzie się cudowne wydarzenie, jakim będzie święto państwowe urodzin szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Ogłaszamy dla najdroższych telewidzów w tym miejscu specjalny program Telewizji Kniaziowskiej na dzień środę czwartego grudnia. W tygodniu program nie jest zbyt długi, tak jak w resztę tygodnia oprócz soboty trwają zazwyczaj około czternastu minut, sumując obydwa programy. Ale specjalnie z okazji wspaniałego i specjalnego dnia w Wielkim Księstwie Królików emisja zostanie wydłużona do dwudziestu pięciu minut i zostanie nadana specjalna audycja telewizyjna. Same królicze światowe informacje będą także wydłużone. W programie pierwszym w Króliczych Światowych Informacjach wyemitujemy fragmenty defilady na cześć Wielkiego Księcia Fryderyka. W specjalnej audycji telewizyjnej odbędzie się koncert na cześć Fryderyka, który odbędzie się w Filharmonii Wormackiej. Natomiast w programie drugim Panorama Królików, wydanie specjalne, obchody urodzin Wielkiego Księcia Fryderyka u niego w klatce, tak kameralnie. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program Wywiad F F R u. Dzisiaj naszym gościem będzie były minister wojny Wielkiego Księstwa Królików, obecnie szef Rady Generałów, generał Fryszkoni. Dzień dobry, czy są jakieś informacje na temat przygotowań do urodzin szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka? Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Ja nic nie wiem o urodzinach Wielkiego Księcia Fryderyka. Wiem tyle, że jest to najwspanialsze święto w Wielkim Księstwie Królików i że mam zaszczyt w nim uczestniczyć w głównych obchodach w Kajzerogradzie. Samych szczegółów, co tam będzie, jeszcze wiem tyle, ile było mówione w telewizji kniaziowskiej, bo oczywiście jestem wielkim fanem, bo jest tam sama prawda.